rzeczywiście niektórzy pośrednicy mówią, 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 końca nie widać.
Mhm.
I klient może być bardzo przytłoczony tymi słowami. Tylko ta pauza, chciałabym zaznaczyć to pośrednikom, że ta pauza nie jest tylko dla klienta, ale też jest dla ciebie, żebyś mógł zebrać myśli, żebyś mógł już przetworzyć, żebyś mógł przeanalizować, jak ten klient na ciebie reaguje, czy te słowa do niego docierają. I tak naprawdę zastanówmy się nad sobą, dlaczego ja tak pędzę, co mnie skłania do tego, dlaczego ja tak pędzę, dlaczego ja nie daję przestrzeni innej osobie, żeby cokolwiek powiedziała. Tylko lecę, pędzę, moje
Mhm.
Dodam więcej.
ruchy są chaotyczne, moja mowa jest chaotyczna.
Mhm.
Dlaczego? Naprawdę to może bardzo głęboko. Ja tutaj zachęcam do refleksji nad sobą, bo możemy nad tym pracować. Możemy zwalniać tempo mówienia, pracujemy nad pauzami, są specjalne treningi i nieraz się ludzie do mnie z tym zgłaszają, że po prostu, słuchaj, ja mówię za szybko, za głośno, za szybko, za dużo, <laughs> za mocno i wtedy pracujemy nad tym, żeby zwolnić trochę tempo mówienia, dać sobie i odbiorcy przestrzeń.